Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy na padoku kucyków. Dosia z Delicją przyszły tutaj do stada. Dośka dość długo była razem z Delicją w boksie, ponieważ miała bardzo obniżoną odporność. Miała brodawczycę i to taką bardzo, bardzo silną. Więc z racji tego, że te konie mają osłabioną odporność, to nie dość, że muszą być suplementowane dodatkowo, no to też przy takich zmianach pogody, przy takich wahaniach, to po prostu e, przeziębiają się łatwiej. Delicja też e, troszkę chorowała, ale u źrebaczków jest tak, że często weterynarze, jeśli nie ma gorączki, e, nie dają antybiotyków po to, żeby młody organizm sam, e, sam sobie starał radzić z infekcją i tak też było w przypadku Delicji. Mm, także przyszedł ten czas. Są w stadzie. Jak zwykle było drobne zamieszanie. Oczywiście większość kucyków Dosię zna, bo Dosia jest u nas już bardzo, bardzo długo. Delicję też, no ale wiadomo, że jak te zwierzaki wracają po jakimś czasie nieobecności, no to jest wielkie poruszenie. Ale nie było żadnej jakiejś takiej bardzo dużej awarii. Kto mi gryzie nogę? Mikuś, proszę cię. Ohoho, ohoho, i się zerwały. No, muszę sobie pobiegać, wystały się troszkę. Także... No ale najważniejsze, że już Dosia nie ma już praktycznie w ogóle śladu po tej brodawczycy. Ma czysty nosek. Była zaopiekowana przez te parę tygodni e, tak mocno. E, no dzień dobry. Dzień dobry. E, była suplementowana, więc no musimy jej dać czas, ale miejmy nadzieję, że już nie wróci e, ta brodawczyca. Na razie mamy, e, na razie mamy z nią spokój. E, wszystkie zwierzaki... Oj, proszę Państwa! Wszystkie zwierzaki na razie mają już czyste noski. O! Dzisiaj u nas pogoda jakby wiosna była. Roztopy się zaczęły dosłownie, ale jest jeszcze chłodno troszkę. Co tam, dzieciaki? Co tam, co tam?
Co tam, co tam? Iruś, tam dalej mama Irusia, cukiereczek, Mikuś, Daruś i reszta naszych dzieciaczków. Podejdziesz do mnie, cukiereczku? Chodź. No nie wstydź się, chodź. Chodź szybko. Chodź szybko. No nie ma ciocia ani cuksów, ani marchewek. Co to za akcja? Co to za akcja? E, dostaliśmy w prezencie, a w zasadzie nasze zwierzęta dostały, oprócz tego, że e, worki z paszą od państwa, to też dostały takie ciasteczka e, dla koni, e, taki zestaw. Uwielbiają te ciasteczka, naprawdę. Z, są takie poręczne, bardziej poręczne niż, niż marchewa, bo łatwiej mi jest upchnąć je sobie do kieszeni. Jak do nich przychodzę, to, to zawsze coś tam mam, żeby te bardziej nieśmiałe zwierzaki do mnie podeszły, aczkolwiek no, trzeba uważać oczywiście wchodząc do stada e, z wszelkiego rodzaju jedzonkiem. E, no bo wiadomo, one po prostu są zazdrosne, między sobą się e, kłócą i też są takie sytuacje, kiedy no, dla nas jest to po prostu niebezpieczne, tak, bo one wcale nie chcą nam zrobić krzywdy, natomiast kopiąc się między sobą e, nie patrzą, czy ja stoję, czy ktoś stoi, tylko jest wtedy, mówiąc kolokwialnie, niezła zadyma. Więc staram się raczej, staram się raczej nie przychodzić z tymi marchewami i z tym wszystkim, no ale czasami trzeba, bo trzeba kogoś odłowić, trzeba z kimś tu pogadać, żeby bardziej się ośmielił. Jest jeszcze kilka takich kucyczków, które, no, które tak nie, nie są przekonane, czy to warto podchodzić do nas, czy nie warto. Tak? Co tam, kochany? O. Ulubione zajęcie, obgryzanie drzewek. A któż to do mnie idzie? Któż to się ośmielił? Karolinka, podejdziesz do mnie? No dzień dobry. O nie mam nic, kochanie. Nie mam nic, nie mam nic. Nie mam nic. Tutaj jest Daruś. Ostatnio miał zmieniany kantarek, bo chłopczykowi się urosło, a tak przy okazji, jak już zaczęliśmy filmik o Dosi i Delicji, to Daruś jest źrebaczkiem Dosi, starszym synkiem.
Bardzo podobnym do niej i do Delicji. Bardzo sympatyczny kucyk, naprawdę. Rozebrał się już z nowego kantarka. Nie bój się, chcę ci tylko zdjąć sianko. Takim dzikuskiem był. Naprawdę dłuższy czas, mimo tego, że był u nas od małego, małego źrebaczka, to straszne z nim problemy były i przy kowalu, i przy wszelkich zabiegach, a ostatnio zmężniał, wydoroślał i naprawdę podchodzi, kizia się, w ogóle nie ucieka. Przy tej zmianie kantarka też był taki spokojny, trochę się obawiałam, że jak mu zdejmę ten kantar, to już będzie ciężko pana złapać, ale nie. A ząbki zmieniam, ząbki zmieniam, mleczaczek wypadł, rośnie, nie wiem, nie, nie pokażę Państwu <laughs> niestety, bo ciężko, ale zmienia ząbki. Co, Karolinka? Zjesz mi palucha, nie mam nic, przyjdę jeszcze do Was później. Tutaj niebiesko oka. Ja też ostatnio nie bardzo chciała podchodzić. Co, niunieczku? Podejdziesz? Nie wiesz, czy się opłaca, co? Nie wiesz, czy się opłaca. Nie chcesz, to nie. Przyjdzie czas i na ciebie. A kto mnie tak zaczepia? Także tak to właśnie wygląda u naszych kucysiów. Stoją, jedzą, bawią się. Podejdziesz jednak? Hmm, hmm, hmm. Tak nie wiesz, tak? Nie wiesz, czy się opłaca. Pewnie. No chodź. Chodź, malutka. Dobrze, już wam daję spokój. Już wam daję spokój. Pozdrawiam Państwa serdecznie i razem z naszymi kucyczkami życzymy miłego dnia.